Na boisku przy Alei Chopina w Dusznikach Zdroju odbyło się Dusznickie Pożegnanie Lata. Ta dość duża i huczna impreza w tym roku zorganizowana została głównie przez Urząd Miasta w Dusznikach Zdroju. Czy trudno jest zorganizować taką imprezę?
Bardzo trudno. Tę, takimi imprezami parają się zawodowe firmy. Duszniki we własnym zakresie szukają oszczędności, aby nie wydatkować zbyt wiele pieniędzy na organizację tego typu imprez. W związku z tym dzięki pomocy pana dyrektora Rafała Greszty udało nam się zorganizować samemu tą imprezę. Do tej pory organizowane takie imprezy były przy pomocy Polskiego Radia, programu pierwszego, Lato z Radiem. W tym roku pokusiliśmy się o samodzielną organizację takiej imprezy. Pozwoliło to ograniczyć koszty i wydatki na cele, które można przeznaczyć na inne cele dla dobra mieszkańców. Myślę, że warto robić takie imprezy przy oszczędnościowym podejściu do robienia takich imprez.
Na bogaty program imprezy składały się różnego rodzaju atrakcje. W specjalnym namiocie, tak zwanym Baby Romie, stworzono specjalne miejsce dla najmłodszych, gdzie dzieci wraz z rodzicami mogły uczestniczyć w różnego rodzaju konkursach i zabawach. Między innymi odbyło się malowanie twarzy.
Dlaczego jesteś tak wymalowany?
Bo się malo, malowałem.
A jak jesteś, na co jesteś pomalowany?
Na Spidermana.
Dzieci mogły również skorzystać z jazdy na specjalnych czterokołowych pojazdach rowerowych. Były też wodne kule, dmuchane zjeżdżalnie, skoki na specjalnych linach bungee czy ekstremalna przejażdżka w specjalnej kuli. Nie zapomniano też o stoiskach gastronomicznych, gdzie można było się pożywić. Również można było dowiedzieć się o kolejnych imprezach organizowanych w Dusznikach Zdroju.
Impreza to boom, to jest bieg ulicami miasta na biegówkach i zimowy Nordic Walking. Tu się zaczyna w kierunku parku i wraca. To jest impreza dla amatorów. Wspaniała, piękna impreza po terenie płaskim, więc zapraszamy wszystkich.
I kiedy ona się odbędzie?
ósmy dziesiąty luty dwa tysiące trzynastego.
Na część artystyczną imprezy składał się koncert grupy wokalnej Splot, występ zespołu Kastrat Project ze Stronia Śląskiego, koncert coverowy Bartka Dębskiego, finalisty niemieckiej edycji programu Mam Talent.
Chciałam powiedzieć, że jestem co roku na pożegnanie lata z radiem i co roku się bawimy świetnie. E, Jesteśmy całą rodziną dzisiaj i pozdrawiamy wszystkich szczytnianin i myślę, że będą się bawili tak jak my. Fajnie.
No, pogoda jest bardzo ładna, no. Świetnie, świetnie, na razie jest fajnie.
Gwiazdami wieczoru był zespół Enej i Ewa Farna z zespołem. Pierwszy na scenie wystąpił zespół Enej, który tworzy polsko-ukraińską formację.
Zespół Enej pochodzi z Olsztyna. E, zaraz będzie miał swoje dziesięciolecie. E, <laughs> co więcej można powiedzieć? No nie, nie będę tutaj mówił e, więcej rzeczy na temat zespołu Enej, bo można byłoby godzinami mówić. A co zaprezentujemy, Kubuś? Co zaprezentujesz?
Zaprezentujemy e, wspaniały program półtorej godzinny e, dla i młodych osób, i tych starszych. Mamy nadzieję, że każdemu się spodoba to, co przed chwil- za chwilę e, usłyszą ze sceny.
Tak jest.
W Dusznikach Zdrój.
Zespół w tym roku obchodzi swoje dziesięciolecie powstania i prezentuje muzykę folkową, reggae, a nawet punk rockową. Jest finalistą z dwa tysiące jedenastego roku Must Be The Music, Tylko Muzyka, programu, który był emitowany w stacji Polsat.
Hej, oczy łzy, bo dobre słowo niosę ci na nieba tle. Wyglądasz jak najpiękniejsza z gwiazd, więc nie bój się, czy twoje imię to Rachel. Hej! Hej! Dlatego poddaj się błaganiu na kolanach, które tu otacza cię, nawet kiedy idzie źle, na zawsze zapamiętam, że na imię ci Rachel. Ja mówię teraz poddaj się błaganiu na kolanach, które tu otacza cię, nawet kiedy idzie źle, na zawsze zapamiętam, że na imię ci Rachel jest.
Nie zabrakło również innych atrakcji wieczoru, takich jak konkurs o nagrodę burmistrza, w którym do wygrania był między innymi tablet, dwuosobowa wycieczka do Wiednia oraz kolacja w hotelu Fryderyk. Kolejną gwiazdą wieczoru była Ewa Farna wraz ze swoim zespołem. Ewa Farna w chwili obecnej mieszka w Czechach. Jak dotąd artystka wydała sześć płyt studyjnych oraz koncertowe D V D. Przed wejściem do show biznesu Ewa Farna w Polsce znana była z występu w programie Szansa na sukces, który wygrała. W chwili obecnej na swoim koncie notuje bardzo dużo sukcesów, głównie na rynku czeskim i nie tylko. Wygrywała liczne konkursy w plebiscytach organizowanych przez stację muzyczną Viva.
Krzyknij głośno, nikt nie słyszy nas. O nie, skończmy grę, damy radę sami. Mamy dość robić zawsze wszystko, czego chcą. Już nie, wyrwij się, pokaż, że masz w sobie coś.
Nie
Nią twoja twarz. Hej, słyszysz nas, rewolucji dziś czas. Wyruszymy w miasto, damy czas. Mamy na rebelii smak. I nie wiedząc nawet gdzie jak, nikt nie zatrzyma nas. Wiesz, czego chcesz, nadchodzi twój czas.
Ta impreza Dusznickie Pożegnanie Lata wydaje się już na stałe wpisała się tutaj w kalendarz imprez organizowanych w Dusznikach Zdroju. Czy również za rok będzie taka impreza organizowana?
Oczywiście, myślę, że raz do roku należy się mieszkańcom wypoczynek, relaks w takiej formie biesiadnej, w formie wspólnego, ba-, wspólnej zabawy. Mam nadzieję, że duszniczanie będą się dobrze bawić i będą chcieli na następny rok taką samą imprezę, bo tak naprawdę zależy to od mieszkańców, a nie od burmistrza.
Raz, dwa, trzy, cztery! Północ za oknami, karuzela gwiazd. Zaklęcie jestem życia, taki przyszedł czas. Jutro też jest dzień, tak pociesza ostatnie. Nie daj się, trzeba dzielnie trzymać się. Trzeba zacząć od początku, trzeba zamknąć drzwi. Za nic wcale nie żyłam tylko niestety. Bez łez trzeba przejrzeć tę noc, bez łez.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.